Witam serdecznie. Spróbujemy troszeczkę podnieść towarzystwo. Nie chcą się podnieść. Asy. No, już są dwa. Wyskakują. Trzeba bić tą budę. <clears throat> Na młodzież. Zimno. Jeszcze rano będzie za długo zimno. Spróbuję, zobaczymy, ile dzisiaj się uda powstrzymać, ale nie chcą iść w górę. Ale żeby w kupie się jak najdłużej trzymały. Chociaż tam góra na pewno się wyrwie. A! A! Trzymać się razem. Trzymam ja za was kciuki. Zaraz pójdziecie na młode, na jajka. Dajcie chociaż sobie te dziesięć minut. A! Najważniejsze, że nie ma żadnych na stodole, no i oczywiście u sąsiada na budynku. Ale nie chcę się chodzić myślą tylko o jajach. Tam pojedynków trochę jest, ale <clears throat> nie ma kręcenia. Idźcie trochę w górę.
Trzy minutki dopiero. A dojdziemy, myślę, że daj, jak się uda, siedem osiem. Fajne gołąbeczki przywiozłem. Zadowolony jestem. Tu się troszeczkę pogania. Więcej się popasie niż pogania. W domu się popatrzy. Rozwaliły się. Jakby jastrząb był, ale nie ma. Przynajmniej na razie. Chociaż nie wywołujmy <clears throat> wilka z lasu. <clears throat> Czapeczkę trzeba poprawić, bo coś z uszu zeszło. A lato to dopiero będzie. O, już myślałem, że na stodołę walnie, ale już widzę, że to taki typ stodolnika będzie. A jak? Już siedzi. O, pięć minutek będzie. Prostują trochę skrzydełka. Ten, co ma trochę oleju w głowie, to usiądzie na dachu tutaj. Nie, nie musi siadać po stodołach. Ej, pięć minutek. To cudów nie będzie, tylko tyle chodzi, żeby troszeczkę przeprostowały, zakwasu, żeby nie miały, jak przyjdzie ten czas. To, co ma walić, to już wali, bo to jajka mają. Jajka młode. Wiecha im nie przeszkadza w siadaniu. Ale dobrze, że na dach, a nie na jakieś stodoły, chałupy.
Jeszcze troszeczkę <clears throat> podgonimy w górę. Po co tu będą siedziały? Jak reszta chodzi, to niech i one sobie troszeczkę skrzydełka prostują. Zaraz dobrze papu. O, złapały się. No i mamy siedem minutek. Zaraz kładziemy wiechy, bo już zeszły w dach wszystkie. Zobaczymy, jak one usiądą. Może nie wszystkie, ale tam już ze dwadzieścia tak i takich nie ściągnie niczym. <clears throat> Odsuniemy się trochę. No siadają jak zawsze. Na raty. Tu jedna rata, tam pojedynki. Tu następna. <clears throat> Wiadomo, to nie czas na ganianie, a tym bardziej, że one chodzą bardzo rzadko, sporadycznie, że nie ma się czym mocno przejmować. Czekamy, aż usiądą wszystkie. Spróbujemy znowu zaciągnąć parę razy zaciąg, otworzyć. Jeszcze dwa. A raz, ile w górze? Dwa, cztery, sześć, siedem.
No i chyba tyle, więcej nie będzie. Spróbujemy zasunąć, odsunąć siateczkę. Dzisiaj mam dzień wolny, także posiedzimy tutaj z tym towarzystwem troszeczkę. Coś tam posprzątamy. No takie łaskawsze, może dlatego, że ich jest mniej. To też robi swoje. Dobrze, otworzymy, niech co tam chce, niech siada na jajeczko. Tak, as pierwszy. Ale jak wchodzi do budy, to potrafią. Jeden usiadł, została tutaj szósteczka. Idziemy, posypiemy. Dobre papu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Przestawiłem również sobie ławeczkę. Tutaj takie dwa stoły, ławeczka do bujania się, taki pentagon. Stanowisko dowodzenia. <clears throat> Dobra, co tu marudzić, posiedzę chwilę, bo dzień wolny to jak najwięcej dzisiaj sobie tutaj spędzę, spędzę czasu, posprzątam, coś tam się porobi. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, na razie trzymajcie się, cześć.